Siemanko. Więc dzisiaj mam dla Was filmik, jak w łatwy sposób zdobyć Hoonitrucka, czyli Forda F-150 przerobionego na Gymkhanę. Więc jak ktoś go nie ma, to niech siada, obejrzy szybciutko filmik i da lajka, może subika. Bardzo zachęcam. A teraz pokażę, jak to zrobić. Czyli musimy wybrać Horizon Super 7 i przejechać 7 wyścigów. I właśnie jadę pierwszy wyścig, pierwsze zadanie takie. Mam dojechać do celu, nie uszkadzając samochodu za bardzo, ale to jest tak, że każdy z Was ma zupełnie inny zestaw tych wyzwań. Są wyzwania tworzone przez społeczność i po prostu twórcy wrzucają to jako takie dodatkowe zadania, żeby było coś fajnego, coś nowego i tyle. Jak przejedziemy te 7 wyścigów, 7 wyzwań, to otrzymamy w nagrodę w tym tygodniu Hoonitrucka, czyli fajna furka do podriftowania, do powykupiania się na torze, na drodze. Dosyć mocna. No i chyba warta około 500 tysięcy w sklepie w każdym razie przynajmniej. Więc dla kogoś, ktoś to nie ma, to może zaoszczędzić pół banieczki i mieć taką furkę w garażu. No, przeskoczyliśmy od razu z pierwszego na siódme, bo nie ma sensu pokazywać wszystkich siedmiu, ale ten pierwszy był całkiem fajny, fajnie się jechało. Siódmy może nie jest zbyt odkrywczy, ale też jest spoko, bo trzeba fajną fureczką podjechać parę kilometrów, żeby skoczyć i pokonać 220 metrów minimum. Zazwyczaj te wyzwania nie są zbyt trudne, więc można je też zamienić na inne losowe wybrane przez twórców, więc tutaj nie ma z tym większego problemu. Zachęcam co tydzień te wyzwania robić, bo można fajne fury albo super losowania wygrać, a jak wiemy, super losowania są istotne w tej grze. No to tyle. Daj lajka, daj subika, trzymajcie się. Na razie.